Przełom wieków to moment, który zmienił nasze życie. Na rynku zaczęły pojawiać się big tech'i, które postanowiły przenieść nasze życie ze świata rzeczywistego do świata wirtualnego. Oni również zaczęli budować zupełnie inne modele biznesowe, które zostały oparte na idei, na pomyśle, na fascynacjach technologią i to wszystko odbiło się również na szeroko rozumianych modelach biznesowych, również instytucji finansowych. Na rynku zaczęły powstawać zupełnie nowe podmioty, takie jak finteki, które wybiórczo zaczęły korzystać z tych dwóch światów do tej pory dosyć rozłącznych. Zaczęli patrzeć na to, w jaki sposób można byłoby zaadaptować produkt stricte zarezerwowany dla instytucji finansowej, oprzeć go o technologię i w ten sposób, w ten sposób zbudować zupełnie inny model biznesowy, zupełnie inne podejście do obsługi, do obsługi klienta. Ostatnich dwadzieścia lat to również czas transformacji cyfrowej banków tradycyjnych. To jest moment, w którym również i banki zaczęły dostosowywać się do potrzeb i oczekiwań klientów, zaczęli wynosić swoje modele biznesowe i sposób obsługi klienta do świata wirtualnego. I teraz powstaje pytanie, obserwując retrospektywnie te dwadzieścia lat, czy nawet trzydzieści lat naszej historii, wiedząc to, co wiemy teraz, mając te doświadczenia, które mamy teraz, mając dostęp do tych technologii, które są teraz powszechne, mając dostęp do platform, mając dostęp do niemalże banków z pudełka, jak lepiej podejść do budowania nowej organizacji typu bank? Czy lepiej budować, czy lepiej transformować? Czy jest jedno podejście dla wszystkich, czy może różne podmioty, które zastanawiają się nad tym, jak produkt bankowy albo elementy produktu bankowego należałoby winkorporować w swoje modele biznesowe, mogłyby podołać temu wyzwania? Na to pytanie i pytania podobne temu postaramy się odpowiedzieć w trakcie Asseco Banking Forum, na który serdecznie zapraszam.